Ta, da, da! Dzisiaj siły sygnaturowe, czyli historia będzie krótka, bo dotyczy bitwy pod Grunwaldem. Ha! Dlaczego król Jagiełło z księciem Witoldem wygrali bitwę pod Grunwaldem? No i odpowiedź jest bardzo prosta. Po prostu byli mądrzy. Ja to zawsze też mówię, że dlatego wygrali, bo oni stali po prostu zwyczajnie w krzakach i ich zbroje się nie nagrzewały tak jak zbroje krzyżaków. A tak zupełnie serio. Siła sygnaturowa, popularnie nazywana siłą charakteru. Wiele koncepcji, wiele teorii, yy, które uwielbiam i kocham, yy, mówi, że cudownie jest w życiu człowieka, jeśli on może robić to, co jest jego siłą sygnaturową. Czyli jeśli moją mocną stroną jest śpiewanie, to ja powinnam robić wszystko, żeby się w tym śpiewaniu zawodowo odnajdywać. Dlaczego Tobie o tym mówię? Ano dlatego, że wtedy życie jest zdecydowanie prostsze. Rozwijasz to, co w sobie masz, umiesz to obronić, umiesz to sprzedać, umiesz w tym odnajdywać swoje flow, czyli tą energię przepływu, która pojawia się w momencie, kiedy Twoja siła sygnaturowa realizuje dokładnie to zadanie. W biznesie też. Jeśli jesteś w stanie pracować na swoich siłach sygnaturowych, to to jest Twoja praca. I wiele tych obszarów poszukiwań wiąże się z tym, że czujemy, że to nie jest nasze miejsce, że to nie jest ten rodzaj aktywności, że to nie jest ten zespół, bo nie jesteśmy w stanie w stu procentach wykorzystywać naszych sił sygnaturowych. I do tego Cię zapraszam, żebyś właśnie tych sił sygnaturowych sobie odszukał. E, udostępnię Ci tu pod tym wideo link do bezpłatnego testu, żebyś sobie je mógł też zrobić. Nie obawiaj się dwustu czterdziestu pytań. Zrób je intuicyjnie po to, żebyś wiedział, co jest Twoją najmocniejszą stroną i w jaki sposób możesz z tej mocnej strony w życiu zawodowym i prywatnym korzystać. Powodzenia!